Przede wszystkim wychowanie młodego pokolenia, ale nie tylko. Tak naprawdę robimy bardzo dużo dla naszego najbliższego otoczenia, dla społeczności lokalnej oraz środowiska naturalnego. Cytując klasyka, zostawiamy świat trochę lepszym, niż go zastaliśmy.
Dbałość o tradycję i regionalny folklor. Integracja społeczeństwa, również ta międzypokoleniowa. Kreowanie lokalnych przedsięwzięć, a także koordynacja międzynarodowych akcji humanitarnych. Innymi słowy, poznajmy zaangażowane i odpowiedzialne społecznie druhny z kategorii Aktywność Społeczna. Zapraszamy na scenę panią Ligię Krajewską, posłankę na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. Prosimy o ogłoszenie zwycięzcy w kategorii Aktywność Społeczna. Nagrodę ufundowała marszałek Sejmu Ewa Kopacz.
Witam serdecznie druhny i druhów. Witam serdecznie Państwa. Mam ogromny zaszczyt poinformować Państwa, że w kategorii tytuł Niezwyczajnego 2012 Aktywność Społeczna otrzymuje druh. Dziękuję pani podharcmistrzyni Sylwia Drąg. Serdecznie gratuluję. Ja tylko powiem, że ta kategoria jest mi bardzo bliska, dlatego tym większa radość moja. Bardzo proszę.
Brawo. Zanerwowało mnie. Serdecznie dziękuję. Dziękuję organizatorom i wszystkim, którzy na mnie głosowali. Mojemu partnerowi, druhowi Krzysztofowi, który też mnie wspiera. No i wszystkim, wszystkim bardzo dziękuję.
Dziękujemy serdecznie.